Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Co prawda napisałem kilka godzin temu, że dzisiaj wyjątkowo się podcast nie odbędzie z przyczyn osobistych, ale okazało się, że zdążę nagrać i podzielić się dzisiaj czymś, dlatego że udało mi się wcześniej wrócić do domu. Ewangelia Jana, 5 rozdział od 1 do 18 wersetu. Wkrótce potem przypadało święto żydowskie i Jezus przybył do Jerozolimy. W Jerozolimie przy Owczej Bramie znajdowała się sadzawka mająca 5 krużganków, nazwana po hebrajsku Betesda. W ich obrębie leżało wielu chorych, niewidomych, kulawych, sparaliżowanych. Był tam też pewien człowiek, który chorował 38 lat. Jezus zauważył go leżącego tam, a wiedział, że mężczyzna ten już od dłuższego czasu był chory. Zapytał go więc: chcesz być zdrowy? A zatrzymajmy się. Zastanawiające pytanie Pana Jezusa. Pan Jezus spotyka człowieka, który choruje 38 lat. I on się pyta tego człowieka, czy ty chcesz być zdrowy? Dlaczego Pan Jezus zadaje to pytanie? Dlatego, że bardzo często jest tak, że jeżeli ktoś w jakiejś chorobie jest tak długo, albo w jakichś problemach jest tak długo, w jakimś zniewoleniu jest tak długo, to tak naprawdę przyzwyczaja się do tego stanu i czuje się w tym stanie bezpieczny. To jest całe jego życie. I bardzo często jest tak, że ktoś pomimo tej swojej choroby, pomimo tych swoich problemów, pomimo jakiegoś swojego zniewolenia, on nie chce tak naprawdę, żeby się to zmieniło. On może i mówi, że chce, ale w jego sercu jest taka niechęć do zmian, dlatego że to całkowicie by wszystko zmieniło. Ja osobiście poznałem historię i poznałem człowieka, który przez długie lata miał problemy z kręgosłupem i z nogami i kiedy został uzdrowiony, kiedy modliliśmy się o niego i został uzdrowiony po jakimś tam czasie, on po kolejnym jakimś tam czasie przyszedł na grupę domową i powiedział, żeby się pomodlić, żeby z powrotem był chory, dlatego że gdy był chory, to miał na wszystko czas, mógł jeździć na różne konferencje, mógł słuchać różnych kazań, natomiast teraz, ponieważ jest zdrowy, to nie dostał renty i musi iść do pracy. A ten człowiek przyzwyczaił się do swojej choroby. I być może było tak właśnie z tym chorym, który chorował od 38 lat, że on się przyzwyczaił do swojej choroby i w jego sercu tak naprawdę była jakaś niechęć do ogarnięcia się, niechęć do zmiany, może jakiś strach w ogóle przed wyjściem z tej choroby, wyjściem z jakiegoś uzależnienia, czy też wyjściem z jakichś problemów. Naprawdę często spotykam ludzi, którzy przyzwyczaili się do swojego złego stanu i niby chcą, a tak naprawdę nie chcą.
Dalej czytamy, że ten chory człowiek się zaczyna tłumaczyć. On mówi: Panie, nie mam nikogo, kto by mnie zanurzył w sadzawce po poruszeniu się wody, a kiedy ja do niej wchodzę, ktoś inny mnie wyprzedza. No ja myślę, że to jest zwykła wymówka. Jeżeli on tam leżał dłuższy czas, jeżeli on się nie mógł ruszać, jeżeli on wchodził do tej sadzawki, to nie ma takiej możliwości, żeby nigdy nie był pierwszy, choćby miał tam przeleżeć cały tydzień, czekając na to poruszenie się wody. Myślę, że on znalazł wytłumaczenie swojego stanu i zasłaniał się nim normalnie. I Pan Jezus robi coś bardzo dziwnego. Pan Jezus, jest tutaj napisane, polecił mu: wstań, weź swoje posłanie i chodź. Inaczej mówiąc, Jezus zajrzał w jego serce i powiedział mu: ogarnij się, ogarnij się i zacznij żyć. Wstań, weź swoje posłanie i chodź. I czytamy dalej, że ten człowiek natychmiast wyzdrowiał. Zabrał swoje posłanie i zaczął chodzić. I wiecie, czasem naprawdę trzeba to powiedzieć. Czasem przy tej modlitwie o uzdrowienie, przy modlitwie o rozwiązanie czyichś problemów, przy modlitwie o jakieś zerwanie z nałogiem, trzeba komuś powiedzieć, żeby ten ktoś się ogarnął. Po prostu się ogarnął i zaczął chodzić, a nie tylko leżeć. Wstał do życia. Z chorobą to jest ciężki temat, ale tak jak mówię, bardzo często jest tak, że ktoś przyzwyczaja się do swojego stanu, przyzwyczaja się do atencji wokół jego stanu, przyzwyczaja się do tego wszystkiego, że zazwyczaj jest w centrum modlitwy i ciężko mu tak naprawdę z głębi serca zawołać o uzdrowienie, bo boi się, jak to będzie, gdy będzie zdrowy i gdy wszystko się nie będzie skupiać wokół jego choroby. Oczywiście nie jest to normą, to się tylko wydarza. Ale z nałogami jest tak bardzo często, że ktoś przychodzi i mówi, że znowu trzeba się pomodlić o jego uwolnienie od nałogów. I wtedy trzeba mu powiedzieć, że się ogarnij, dlatego że ludzie niewierzący wychodzą z nałogów, a co dopiero wierzący. Czasem po prostu trzeba wstać, wziąć swoje posłanie i zacząć chodzić. Czytamy pod koniec tej historii, że Pan Jezus spotyka później na terenie świątyni tego człowieka i mówi do niego tak: spójrz, jesteś całkiem zdrowy, nie grzesz już więcej, aby cię nie spotkało coś gorszego. I ja jestem przekonany, że Pan Jezus tu nie mówi o jakichś takich uczynkach grzechu, w sensie, że ten człowiek, nie wiem, miał już więcej nie kłamać, albo więcej nie kraść, albo więcej nie cudzołożyć. Ja raczej uważam, że Pan Jezus mówił o tym grzechu lenistwa i grzechu przyzwyczajenia się do tego, że diabeł ma jakąś kontrolę nad twoim życiem, chorobą, zniewoleniem, problemami. Przyzwyczajenie się do tego, że już widzisz tylko wytłumaczenia, dlaczego nie wychodzisz z tych problemów. Inaczej mówiąc, przyzwyczajenie się do takiej letności, do takiego marazmu, do takiego pesymizmu, do takiego smutku, do takiego czarnowictwa i do tego wszystkiego. I Pan Jezus mówi, nie grzesz więcej, żeby cię nie spotkało coś gorszego. Dlatego, że najgorsze, co może cię spotkać, to właśnie przyzwyczajenie się do takiego marazmu i pesymizmu. Dziecko Boże ma być obdarzone pokojem i radością. Ma nie zapomnieć, że jest dzieckiem Bożym i nie przyzwyczajać się do Doliny Cienia. Oczywiście, że w Biblii jest napisane, że czasem przechodzimy przez Dolinę Cienia. Czytamy o tym w psalmie. Gdybym szedł przez Dolinę Cienia. Ale nigdzie nie jest napisane, że w tej Dolinie Cienia mamy rozbić obóz cierpiętnika. Znalazłeś się w Dolinie Cienia, coś cię przygniotło, biegnij w stronę Boga. Wspaniałości z nieba. A kto musi się ogarnąć, niech się po prostu ogarnie, wstanie, weźmie swoje posłanie i zacznie chodzić w szyku królewskim. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa.